Pracownia KWOKA czyta dzieciom. Opowiadania ciąg dalszy. Mama. Nie, nie i jeszcze raz ostatecznie nie. Mama jest już zła. Tyle razy rozmawialiśmy o psie. Nie zgadzam się i koniec. Zniszczone rabaty, trawnik pod domem zabrudzony, pokopane dziury w ścieżkach, pchły, robaki, choroby i smród. I jeszcze może nas pogryźć. Pamiętasz, jak ci opowiadałam o suce dziadka, która pogryzła wszystkich domowników po kolei? Poza tym nikt w tym domu nie ma czasu na psa. Jutro ze Stefanem odwieziecie ją do schroniska i koniec. Póki jest pod moim dachem, nie może głodować, bo nie wolno się znęcać nad zwierzętami. Ale jutro do schroniska. Siedzą we dwoje w kuchni, mama gotuje kaszę dla psa, ale za nic nie chce się zgodzić, żeby pies został w domu. Mamo, jaki trawnik, jakie rabaty, jakie dziury w ścieżkach. Proszę cię, popatrz, to mały piesek, Sunia. Widać, że nosiła obrożę, więc na pewno zna zasady, a jak nie, to ja ją nauczę. Przecież ona zginie sama. Taki mały piesek nie może kogoś pogryźć. Suka dziadka była wielkim, groźnym psem, a dziadzio często bił i rzadko karmił. Mamo, proszę cię, pozwól jej tu zostać. Ja się będę nią opiekował. Oddamy ją do schroniska. Mama jest nieubłagana. Mamo, mnie oddaj do schroniska. Józek wpada w złość. Do oczu napływają łzy. Popatrz, jest chuda, brudna, ma pchły, ale jak ją umyję i zaprowadzę do weterynarza i wytępimy pchły, to będzie jak nowa. Odkarmi się ją i nauczy zasad. Ja to zrobię, mamo. Jeszcze do weterynarza. Trzeba pojechać, a sam nie pojedziesz. Trzeba zapłacić, a sam nie zapłacisz. Ja się na psa nie zgadzam. I to jeszcze suka. Będą cieczki, szczeniaki do tego wszystkiego i całe sfory psów pod płotem. Nie chcę, nie zgadzam się na żadnego psa w domu. A ty sobie mogłaś tego Stefana do domu sprowadzić i nie pytałaś mnie o zgodę. Józek krzyczy przez łzy. Szloch wstrząsa całym jego ciałem. Chłopiec wybiega z kuchni. Krysiu. Stefan nieśmiało podchodzi do żony. Może zostawmy problem do jutra. Niech dziś ten pies zostanie w piwnicy, co? Do jutra? Mama spojrzała na zegarek. Ojej, już 10:00 prawie. Józek, do mycia i spać, woła w głąb domu. Jutro do szkoły. Jutro jest sobota, Krysiu. Nie szkodzi. Regularny sen to podstawa zdrowia i odporności.
Józek mości legowisko dla suczki w kartonie, w piwnicy. Chłodno tu, ale sucho i jest miska z kaszą. Mama ugotowała szybko i okrasiła skwarkami. Stary koc, woda. Dasz radę, piesku. Józek uśmiecha się i wyciąga rękę do suczki. Suczka podchodzi i ostrożnie wącha rękę chłopca. Patrzy na niego uważnie, gotowa uskoczyć, uciec. A nie pozwala się głaskać. Ale przygląda się uważnie, jakby badała serce Józka. Chodź, zobacz, jak ci tu będzie wygodniej. Zobaczysz, przebłagam mamę. Krysiu, myślisz, że naprawdę ten mały piesek wyrządzi tyle szkód? Nie mogę się zgodzić na psa, bo zostanę z nim w końcu sama. Józek pojedzie na wakacje, a ja z tą suką będę tańcować. My, Krysiu, proszę cię w imieniu Józka i własnym, pozwól mu. Zobaczysz, będziesz zadowolona. Obiecuję. Stefan głaszcze rękę żony. I co, zajmiesz się psem? Będziesz z nim spacerował, latał do weterynarza, będziesz miał na to czas? Wiecznie zapracowany. Przecież takie zwierzę potrzebuje stałej opieki medycznej i rozsiewa zarazki i nie wiadomo co jeszcze. Parazytolog by się wypowiedział. Będę chodził na spacery i do lekarza. Widziałaś oczy Józka, nie? A ja widziałem. I wiem, jak to jest znaleźć psa i nie móc go wziąć do domu. A tu przecież są warunki, nie przesadzaj, że pies wszystko zniszczy. Zastanawiam się, czy można zrobić większą głupotę. W każdym bądź razie ja idę spać, bo wy macie weekend, a ja dyżur w szpitalu. I jak wrócę w niedzielę, psa ma nie być.
Sen.
Piwnica pachnie ciepłem domu, ziemniakami zgromadzonymi na zimę, kiszoną kapustą i słojami pełnymi przetworów. Nie jest ciepło, ale w pudełku i w kocu można zwinąć się wygodnie w kłębuszek i po raz pierwszy, odkąd znalazła się w lesie, zasnąć głęboko. Pudło coś jej przypomina, ale nie bardzo wie, co to jest. Czuje, jak futerko powoli wysycha, jej ciało rozgrzewa się. Pchły gryzą dokuczliwie, ale nie ma siły z nimi walczyć. Śpi. We śnie widzi swoich ludzi i jazdę samochodem i radosne bieganie po lesie. Przyśniły jej się wielkie, groźne dziki i małe myszy, które próbowała upolować, ale nie umiała. Nigdy w swoim krótkim psim życiu nie musiała zdobywać pokarmu.
Śni jej się też ta miła staruszka, która wyrzucała jej po kryjomu suchy chleb. Po kryjomu, żeby stary nie widział. Raz zobaczył i strasznie krzyczał. Machał rękami, a w nią rzucał kamieniami. Trafiał. Bolało. Odeszła stamtąd. We śnie znów szła polami, wioskami, unikając spotkań z ludźmi i psami, bo bała się. Śnią jej się też wielkie psy, które chciały ją zjeść. Goniły ją bardzo długo, ale była szybka, zwinna i zdołała uciec. Śnią jej się dzieci idące do szkoły. Czasem rzucały jej swoje śniadanie, a czasem kamienie. Wszystkie wspomnienia wirują w głowie, mieszają z zapachem piwnicy, oddalają się i wracają. Teraz śni jej się szosa i zapach samochodów. Ucieszyła się, że znalazła swoich ludzi. Biegła w stronę zabudowań, strasznie tam śmierdziało benzyną. Samochody przyjeżdżały, odjeżdżały, trąbiły na nią, ale nie było w nich jej ludzi. Za to z drugiej strony był bar. Zapach pogłębiał głód w brzuchu. Zaglądała w oczy ludziom wychodzącym z baru. Podchodziła z pytaniem, czy nie widzieli jej ludzi, ale nie rozumieli i odchodzili do swoich samochodów. Odjeżdżali. Za to było tam jedzenie i człowiek z wiatrówką. Uciekła. Zdążyła. Przyśnił jej się chłopak z koszem na drewno. Wyglądał bezpiecznie i miał przyjazną woń. Zaryzykowała. Ostatkiem sił podeszła do jasnych drzwi pachnących dymem. Przez chwilę patrzyła na ludzi. Wydawali się bezpieczni. I nagle chłopak otworzył te drzwi. Uskoczyła w cień, bo ludzie różnie się zachowują i trzeba być ostrożną. A kiedy chłopiec przyniósł jedzenie, wiedziała, że jest uratowana. Przynajmniej na chwilę. Śni jej się zimno, wiatr i deszcz, aż dreszcze wstrząsają jej ciałem. Śni jej się, że wszystko wiruje, kręci się i spada w dół. Stefan. Józek zniósł do piwnicy miskę kaszy. Zajrzał do pudła. Suczka cała drżąca leżała zwinięta w kłębek. Kasza wieczorna nietknięta, woda w misce nieruszona. Mamy nie było, a pan Stefan spał jeszcze.
Coś jest nie tak, pomyślał chłopiec głośno. Wyciągnął rękę i dotknął psa. Poczuł dygot ciała, ale zwierzę nawet nie otworzyło oczu. Ojej, jest chora, a mamy nie ma i nie ma kto jej zbadać, szepnął. Poczuł w gardle zaciskający strach, żal i gniew naraz. Co robić? Co robić? Popędził na górę do sypialni. Panie Stefanie, zawołał od progu, coś się z nią dzieje, trzęsie się, nie je, nie pije i nie rusza się. Stefan otworzył oczy. Co? Zapytał sennie. No mówię przecież, że drży i nie rusza się, niech pan idzie zobaczyć. Zbiegają obaj do piwnicy. W pudle leży biała, brudna szmatka psiego istnienia. To nie może tak być, powiedział Stefan. Ubieraj się. Pakujemy ją z tym pudłem do auta i jedziemy do weterynarza. Schronisko może zaczekać. A mama? Józek ma zdziwione oczy. Mama zrozumie. Jest przecież lekarzem. Nawet przestępców nie pakuje się do więzienia, jak wymagają leczenia szpitalnego. Biorę to na siebie. Teraz szybko. Ubieramy się i jedziemy. Coście mi tu panowie przywieźli? Pyta doktor z nad okularów. Co to niby jest? Pies, panie doktorze, tylko chory, znaczy suka. Józek nie rozumie pytania. I co niby mam z tym zrobić? No wyleczyć. Józek jest zniecierpliwiony tą rozmową. Co za głupie pytania zadaje ten weterynarz. Nie jest lekarzem czy co? Starszy pan założył gumowe rękawice i wyjął psa z pudełka. Suczka nie stawiała oporu, właściwie zwisała z rąk weterynarza. Położył ją na stole, obmacał żebra i brzuszek, a potem dokładnie osłuchał i zmierzył temperaturę. Psa w takim stanie to można chyba tylko uśpić, mruknął, ale sięgnął po zastrzyk. Potem ogolił psią łapę, założył wenflon i podał kroplówkę. Suczka otworzyła oczy. Nie było w nich lęku, ostrożności, tylko obojętność. I co chcecie z nim zrobić? Najpierw wyleczyć, powiedział Stefan, a potem zawahał się. Potem mama każe oddać go do schroniska. Lekarz zrobił kwaśną minę i odwrócił się do szafki z lekarstwami. Dodał do kroplówki coś jeszcze. Pies jest wycieńczony. O schronisku nie ma mowy przez najbliższy miesiąc, jak dobrze pójdzie. Już lepiej byłoby go uśpić. To młoda suczka, nie ma jeszcze roku. Nie wygląda na ciężarną. Nie powinna już rosnąć, powinna być taka maleńka. Spojrzał w oczy Józka. Młody człowieku, czy bierzesz odpowiedzialność za to zwierzę?
Józek wytrzymał surowy, groźny wzrok weterynarza. Popatrzył w jego oczy poważnie. Wiedział, że Stefan słucha i powie wszystko mamie. Tak, biorę odpowiedzialność za to zwierzę i przekonam mamę, żeby mogło u nas zostać. No, z tym może być ciężko, uśmiechnął się lekarz, a suczka jest tak wycieńczona, że nie wiem, czy przeżyje do jutra. Ojej! Oczy Józka wypełniają się łzami. Jak to? Jest życie i jest śmierć, mówi lekarz, a ona jest na granicy. Z mamą damy radę, przynajmniej do czasu, kiedy mała wyzdrowieje, rzekł Stefan wesoło, a w Józku zapalił się płomyk nadziei. Jak wrócicie do domu, to połóżcie ją w cieple. Jak się jej poprawi, to jutro albo w poniedziałek dokładnie wykąpcie ją w tym preparacie i natychmiast wysuszcie, żeby nie było gorzej. Musi być w cieple. Po kąpieli to pudło i kot są do spalenia. A jutro przywieźcie ją na kolejną kroplówkę i zastrzyk. Do jedzenia najlepiej delikatne gotowane mięsko z odrobiną kaszy i marchwi. Czasem odrobina twarogu, ale chudego. Albo taka karma. Położył na stole puszkę i dużo wody. Na dwór na krótko, bo zimno. Jak będzie sikać w domu, to trudno. Na szczęście nie ma zapalenia płuc ani żadnych zmian osłuchowych. To kundel, więc może być silny jak wół. Ale tego nie wiemy i nie wiemy, co przeszła i od jak dawna radziła sobie sama. Weźmiemy tę karmę i zobaczymy, co się wydarzy do jutra, rzekł Stefan. Jakby coś się działo niepokojącego, to dzwońcie. Ja mieszkam tu nad lecznicą sam i nie mam planów na weekend. Doktor uśmiechnął się do Józka. Jak ci na imię? Józek. Józek, powiadasz. A ja jestem Antoni. Lekarz wyciągnął do chłopca wielką, okrągłą rękę i rzekł. Jak kogoś ratujesz, jesteś za niego odpowiedzialny. A jak to robisz wbrew woli mamy, to masz ciężko. Widzę, że tata ci sprzyja, więc może się uda. Uścisnęli sobie dłonie. Józek chciał powiedzieć, że to pan Stefan, a nie tata, ale jakoś mu się zrobiło głupio, więc zostawił tą sprawę. Ile jestem winien za wizytę? Pyta Stefan. Od sierot, przybłęd, podrzutków i znajd nie biorę. Takie mam zasady. No, idźcie ją wymyć i odpchlić i trzymajcie w cieple koniecznie. Na dwór warto owinąć ją szalikiem, zwłaszcza po kąpieli. Okej. W takim razie to na przybłędy, podrzutki, sieroty i znajdy. Stefan kładzie na stole banknot. Tak będzie uczciwie, dodaje.
Su, więc byliście u weterynarza, nie w schronisku. Umyliście psa w mojej wannie, wytarliście moim ręcznikiem i wysuszyliście moją suszarką. I jeszcze wychodzi na dwór zawinięta w mój wełniany szalik. Czyli wszystko, na co się z wami umówiłam wczoraj, jest nieważne i nikogo do niczego nie zobowiązuje, tak? Mamo, jęknął Józek, proszę, przecież ona jest chora i potrzebuje pomocy. Pan Stefan mówił, że nawet przestępcę najpierw się leczy, a potem wsadza do więzienia. Aha, więc tak, taka zmowa. Krysiu, nie zmowa, tylko ludzki odruch. Co ci ten pies szkodzi? Wyzdrowieje i zostanie tu na moje utrapienie. Mama popatrzyła na psa z naganą. A Józek już wiedział, że w matczynym oporze zarysowała się pierwsza szczelina. Ciąg dalszy nastąpi. Tekst i opracowanie Anna Marta Wilczkowska, Gminno-Parkowe Centrum Kultury i Ekologii w Plichtowie, marzec 2022.